Dopiero dupy.
Tak, zmień, zmienisz drugi.
Z...
Dobra.
Dobra, dobra, Jacek, gadam o Jacku. E, mam pytanie. A propos dupcenia, bzykania, czyli seksu.
Gdzie?
A propos seksu.
Dobra.
Od trzech tygodni mam nową dziewczynę i ogólnie wszystko jest zajebiste. Tylko ona jest e, niedoruchana.
Tak?
Codziennie chce się jej dupczyć, czyli jakaś nimfomanka po prostu. A ja tak nie daję rady. E, ciężej mi się ćwiczy, zauważyłem spadek siły. O kurde, to już ważne, nie?
No to na pewno, jak będziesz bzykał codziennie, no to lipa będzie z siłami.
Bo, bo to siłownia. Nie mogę e, się spompować na maksa. No bo wszystko ci do ko- w korzeń wchodzi.
No,
Cała pompa.
Pompa już tak.
Cała pompa wchodzi. Najgorsze jest to, że już, e, że, że go e, członek, za, bo tutaj brzydko napisał właśnie, że zaczyna go boleć, spuchnął mu się taką, wszystko mu we fiuta wchodzi.
Puchnąć już.
Co robić, bo tak długo nie wytrzymam. Treningi mam coraz chujowsze. Gość jest załamany.
No, no to nie...
Musi jebnąć laskę, nie? Po prostu.
Wibratora kup jej.
Właśnie. Tutaj, z bingo.
To jest problem wywiązany szybko. Wibratora kupisz, jak powiesz, że chce, to da się i niech sobie tam robi dobrze, nie?
Al Albo kole- jak, jak nie chcesz, wiesz, jak, jak mam na przykład alergię na plastik, to czy tam na gumę, to możesz po kolegę zadzwonić.
Tak, napierdala. No, do Michała <laughs> tam przyjedzie.
<laughs> O nie, ja tam jakoś kupię, mogę ściągnąć.
Nie, ale musisz słuchaj, gościu, jak codziennie tak będzie, to z treningów już koniec będzie, to nie ma sensu.
W ogóle zapomnij o tyle. Jeżeli ona, ona jest nimfomanka,
To cię zaraz siwy kończy, chłopie. Po co pchać swoje siłę komuś w dupę, kurde, Michał? Ja pierdolę.
a może on nie, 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 ro, nie, nie wpycha siły w dupę. Może tu jest problem.
No nie, w cipkę masz pychać. Ona zabiera całą twoją energię i ci wyssa.
O. Wysy ona, ona wysysa ci z korzenia.
I zaraz będziesz, słuchaj, patykiem, kurda.
Z korzenia ci wszystko wyssa.
I żadne ci nie będzie chciała tego później.
A, słuchaj, rzuć, rzuć tą laskę, bo nie ma sensu.
Uważaj, uważaj. Już tą laskę albo wibratora i kup.
Dobra. Wibrator, laska albo nie wiadomo co. Ostatnie pytanie. Panowie, w sumie nie wiem, czemu do was piszę. Jak